No, spać się chce. A tu trzeba filmik zrobić. No, a kiedy mam robić filmiki, jak nie w nocy? W dzień nie ma czasu. Absolutnie. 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 Oj, wcale nie pomagacie. Łobuzy. Łobuzy, nie pomagacie wcale. Osika. Osika. Co listeczkami trzęsiesz, osiczko mała? Mała osika. No. Mrużysz oczki, bo świeci za mocno słoneczko, tak? A tam koleżanka szczeka i kolega się popisuje i nie wiadomo, o co im chodzi. Pewnie o to, że chcą spać, a tu światło się pali i nie można spać przy takim świetle. O, tam, tam, tari, ti, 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 tam. Ejże, ejże, puk, puk. No niestety, to będzie takie filmowanie z okrzykami. 2 minuty wystarczy.